Przepraszam, ale mało miejsca jest.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka i jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu.
Już wyszedł.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za Kicię, Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka, chodź tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. A leciał wysoko bocian długonos, proszę tu, boćku, do nas na pomoc.
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. A skakała drogą zielona żabka.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Złapała boćka, żabka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała krawkę. Tak się zawzięli, tak się zadali, że na rzepkę wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka. Kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, bociek na żabkę, żabka na kawkę, a na ostatku kawka na trawkę.
W przedstawieniu Rzepki udział wzięły następujące osoby. W roli Rzepki pani Marta Caruk. W roli dziadka pan Wojtek Fałek. Babcią była pani Monika Parzyszek. W rolę wnuczka wcielił się pan Sławek Derlukiewicz. Kurką była pani Renata Gabir. W roli pieska wystąpiła pani Basia Arseniuk. Kotkiem była zaś pani Anna Matysiuk. W roli gąski wystąpiła pani Justyna Ryszkowska. A bocianem był pan Jarosław Malaniuk. W żabkę wcieliła się pani Anna Kraciuk. A kawką była pani Justyna Hawryluk. Narratorem byłam ja, pani Małgorzata Legowska. Cały za spektakl przygotowały pani Agnieszka Bernaszuk i Sylwa Matyjasik. A oprawę muzyczną przygotował pan Michał.
To nie takie proste!
No słuchajcie, ja myślę, że wszystkim się niesamowicie podobało. Nie wiedziałam, że rodzice są, po prostu mają takie ukryte talenty i myślę, że kolejny krok to powinny im być taki, że założymy jakieś kółko teatralne rodziców, bo po prostu aż szkoda, żeby się takie talenty marnowały. Wesołe podwórko, dobrze, może być wesołe podwórko. Wszystkim, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, że się to przygotowali. Mieliście mało czasu, a naprawdę wyszło super, super profesjonalnie. No rewelacja. Dziękujemy bardzo. Dzieciom również się podobało niesamowicie. Mam nadzieję, że te osoby, które były gdzieś dalej, też widziały. Jak nie, to poprosimy o bis przy następnej okazji. <laughs> Dziękuję bardzo. Zapraszam dzieci i rodziców do oddziałów przedszkolnych, do klas. Tam będą już te rozdane dyplomy, mamy jeszcze poczęstunek dla dzieci. Także zapraszam do rozejścia się do oddziałów przedszkolnych. Dziękujemy bardzo.